Cześć siemeczko, jestem TeRniz, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj poważna sprawa, ponieważ jest drama pomiędzy Kruszwilem a Podlasiem, także zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu kruszwil drama, przyznam serduszko, no i co? Zapraszam do oglądania. Powiedzcie mi według was, jaka byłaby dobra reklama jakiegoś miejsca lub regionu. Z pewnością pokazywałaby jakieś fajne miejsca, które tam można odwiedzić, atrakcje i tym podobne. Wyobraźcie sobie, że na kanale Lord Kruszwil jeszcze tego sprzed roku, Kruszwil właśnie zrobił taką reklamę. Podlasia. Przypomnijmy sobie jeszcze raz. Ciekawe atrakcje, fajne miejsca.
Wyjdźmy sobie na dwór.
Dlaczego na dwór?
Bo Podlasie to jest tak zwany trzeci świat i po prostu nie mogę mówić o tym w chacie za kilka milionów, tak?
Bo nie łapie ostrości, mówię ci, że coś jest nie tak.
Ale co to przez to, że Podlasie, że bieda, tak? Że ubóstwo, smród?
No chyba tak. Że brud, smród i ubóstwo. Na pewno ty...
To co, robimy dzisiaj wyzwanie Podlasie?
No ale tam jest siedemset kilometrów na Podlasie.
Robimy dzisiaj wyzwanie Podlasie?
No nie wiem, siedemset kilometrów chce ci się jechać?
No muszę się spytać szofera, czy nas zawiezie.
Jaka w ogóle chata cię interesuje?
Ha, ta, bo zawsze jak p***am, że jest chujowo, no to znajdzie się coś, co jest zajebiste. Rozumiesz?
No to może tą chatę.
Dlatego jesteśmy.
Co ty na to?
Ty głupi jesteś, no. Jak można być tak tępym? Nowe budownictwo!
Nowe budownictwo.
Tak!
A może to, no. Zobacz, to, to, to.
Nie, no ale to jest drewniane!
Na jakie ma być? To jest Podlasie.
Beton! Lany beton ma być!
Ale ładne te domki są.
Ja mu nie chcę w drewnie mieszkać. Ja nienawidzę drewna. Drewno to ja mam w saunie.
Za film o Podlasiu Kruszwil dostał pięćdziesiąt tysięcy złotych za pieniądze mieszkańców, czyli za pieniądze po prostu z podatków. Film ten został opublikowany w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. Naprawdę, moi drodzy, nie wiem dlaczego jest dopiero teraz ten głośno, jak przecież za kilka miesięcy film będzie miał już rok. No bo jeszcze gdyby to zostało zapłacone z prywatnych pieniędzy, no nie byłoby problemu, ale jeśli to są pieniądze mieszkańców tamtych okolic, no to już problem jest. Ale nie rozumiem, dlaczego ci ludzie wcześniej tego filmu po prostu nie sprawdzili. Jak jakaś firma pisze do youtubera, że chciałaby z nim nawiązać współpracę, ten się na to godzi, nagrywa film i wysyła im ten film do sprawdzenia, żeby oni go przyjęli. Jeśli go przyjmą, spokojnie może puszczać, a jeśli nie, no to musi zrobić albo nowy film, albo koniec współpracy i mu nie płacą za to. To tutaj zrobił film, puścił, oni go nawet nie sprawdzili i zapłacili mu. Dlaczego? Także tutaj troszkę obronię Kruszwila, ponieważ ludzie, którzy robili ten projekt, troszkę zawalili właśnie w tym sprawę, że tego filmu po prostu nie sprawdzili, a była to chyba czynność, którą wiadomo, że trzeba było sprawdzić, a oni tego nie zrobili. Ten film, jak to każdy inny film Kruszwila, trwał około piętnastu minut. Inny użytkownik YouTube'a wyciął zdania, które po prostu krytykowały Podlasie oraz były wulgarne, no i z tych piętnastu minut zrobiło się ponad trzy minuty. Także trzy minuty chwalenie Podlasia, dwanaście minut krytyka oraz ośmieszanie Podlasia.
Mi się podoba na przykład ten zielony budynek.
No, no ładne są, zobacz jakie mają sztukaterię taką.
No, to mi się podoba. Takie coś mieć. Ale w każdym razie jak ci się podoba? Nowa rezydencja, domek na lato, będziemy tutaj pojawiać się bardzo często na filmach. A zobacz, zobacz jaki mam ogródek.
Jak nie?
Zobacz jaka przestrzeń.
To jest zwyk... To
Zajebiście sobie na weekend przyjechać tutaj.
Przez ten film Kruszwil został wyzwany na Fame M M A przez uczestnika Rolnik szuka żony Adama Kraśko. Napisał: nędzny lordzie Kruszwil, za obrażenie mojego Podlasia wyzywam cię na pojedynek M M A. Wyobraźcie sobie pojedynek, taki mały i chudy Kruszwil i taki duży, wielki Adam. Ta oferta była sto procent poważna. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Także moi drodzy, dzięki za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem i co? Do następnego filmu, cześć!